Zapraszamy do obejrzenia reportażu z cyklu HistorieZPasją pod tytułem Nowa droga – resocjalizacja w nowoczesnych kompleksach penitencjarnych. W Polsce powstają nowoczesne kompleksy penitencjarne, które wykraczają poza tradycyjny model więzienia. Te pilotażowe projekty, dofinansowane z funduszy norweskich, oferują zupełnie nową jakość w procesie resocjalizacji osób skazanych, a system penitencjarny na modernizację. O jego efektach i codziennych wyzwaniach opowiedzieli nam ci, którzy w nim uczestniczą, zarówno osadzeni, jak i funkcjonariusze służb penitencjarnych.
Powstały cztery domy przejściowe w ramach kompleksów penitencjarnych. Jest to nowość w Polskiej Służbie Więziennej. Oparte są one o system norweski. Stanowią takie przejście dla osadzonych, którzy znajdują się w tych domach przejściowych między pobytem w zakładzie karnym a wolnością. Realizowany program ma na celu jak najszybsze wprowadzenie tych osadzonych do życia z powrotem na wolność. Dom przejściowy jest takim łącznikiem między zakładem karnym a, a wolnością. Jeśli wszystko jest w porządku z tą osadzoną w domu przejściowym, aktywnie zaangażuje się w proces readaptacji społecznej, wtedy jest duża szansa na to, że komisja penitencjarna i dyrektor występuje z wnioskiem o warunkowe zwolnienie. Funkcjonariuszem Służby Więziennej jestem od osiemnastu lat. Swoją karierę zaczynałem na stanowisku młodszego wychowawcy w zakładzie karnym w Rzeszowie, co skłoniło mnie do przyjścia do Służby Więziennej. Pomoc każdemu człowiekowi, ponieważ osoby pozbawione wolności któregoś dnia wyjdą na wolność i trzeba zrobić wszystko, aby stały się one dobrymi sąsiadami.
W oparciu o modułowy program wsparcia penitencjarnego pod nazwą Czas na wyjście, osadzone na terenie domu przejściowego najchętniej realizują moduł Gotuj z nami, czy też Być kobietą. Aktywność twórcza kobiet jest tutaj bardzo chętnie ujmowana, a także moduł Zielony Ogród.
Ostatnio miałyśmy bardzo fajne zajęcia też y, z asertywności. Myślę, że to jest bardzo potrzebne do tego, żeby umieć powiedzieć nie, umieć wyrażać swoje zdanie, emocje, oczekiwania, potrzeby. Także to, to jest bardzo dużo i myślę, że y, wnosi to coś dobrego do życia. Jest to potrzebne na wolności, chociażby nawet dlatego, żeby nie dać się namówić na popełnianie przestępstw, czy też y, na coś, czego później możemy żałować.
W porównaniu do zakładu karnego typu półotwartego, w którym pracowałam uprzednio, Dostrzegam dużą różnicę z uwagi na to, że przede wszystkim grupy wychowawcze są mniejsze. W domu przejściowym <clears throat> w Chmielowie jest trzydzieści osiem miejsc i ta grupa osadzonych jest w takiej ilości, gdzie spokojnie można na co dzień, może nie z każdą z osadzonych porozmawiać, ale z większością.
W poprzednich jednostkach, jeżeli chodzi o widzenia, były bardziej ograniczone. Mi, będąc w zakładzie karnym przebywając, bardzo zależy na tym, żeby mieć kontakt z moimi córkami czy z resztą rodziny. Tutaj y, mam taką możliwość, ja naprawdę mogę patrzeć na to, jak one dorastają, jak one się zmieniają, cały czas mam z nimi kontakt. Widzenia są takie nieograniczone, co weekend mogę ich mieć przy sobie, kontakt telefoniczny mam cały czas. Oprócz tego nieograniczoną ilość Skype'ów, gdzie ja mogę normalnie brać udział w ich życiu.
Praca w więziennictwie w sumie była jednym z moich celów życiowych do osiągnięcia już w trakcie studiów i mocno też skupiałam się na pracy z ludźmi. Praca z człowiekiem jest wieloetapowa, nigdy nieprzewidywalna tak do końca i, i tak naprawdę czuję, że jednak dobrze wybrałam.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ambasadorzy projektu Pilotażowe Kompleksy Penitencjarne mieli okazję wziąć udział w tak zwanym job shadowing, czyli był to staż w norweskim więzieniu w Bergen. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku funkcjonariusze naszej jednostki wzięli udział w szkoleniach na terenie norweskich więzień w Bergen i w Trondheim. Te szkolenia miały za zadanie zapoznać funkcjonariuszy z logistyką, z architekturą oraz oddziaływaniami, które stosowane są w tamtejszych więzieniach. Praca funkcjonariusza służby więziennej nie jest pracą łatwą. Muszą się funkcjonariusze mierzyć niejednokrotnie z ciężkimi sytuacjami, niejednokrotnie też zagrażającymi życiu i zdrowiu. Od zawsze byłam zainteresowana służbami mundurowymi, natomiast po odbytym stażu w areszcie śledczym w Kielcach podjęłam decyzję o wstąpieniu do służby więziennej.
Kura w języku łacińskim oznacza słowo opieka i zadaniem kuratora jest nie tylko pomoc w społecznej readaptacji skazanym, ale również są to oddziaływania wychowawcze, a przede wszystkim szeroko rozumiana pomoc jest to rozmowa, ponieważ te osoby skazane potrzebują, żeby zostały wysłuchane, żeby zostały zrozumiane, żeby w pewien sposób też zostały może jakoś trochę rozgrzeszone z tego, co gdzieś tam im się w życiu e, przydarzyło. Wyjątkowość e, tego domu przejściowego w Chmielowie nie stanowią jego mury, nie stanowi e, wspaniałe, e, e, nie stanowią wspaniałe warunki bytowe tego domu, ale czynnik ludzki.
Ja, będąc osobą skazaną, odbywając już wyrok, byłam pozbawiona na przykład częstszego kontaktu z dziećmi, z rodziną.
Tutaj będąc w domu przejściowym, wręcz przeciwnie, to jest taki nacisk na to, żebyśmy odnawiali ten kontakt z rodziną, z dzieciakami. Mamy takie możliwości, częstsze Skype'y, telefony, to wszystko nie jest nam zabierane. Oprócz tego tutaj w końcu przypomniałam sobie, jak to jest być kobietą, bo w poprzednich jednostkach jest to zabierane. To jest typowe więzienie, gdzie nie liczą się z tym, że jesteśmy kobietami, matkami, córkami. Tutaj z powrotem jest nam to wszystko dawane. Mogę o siebie zadbać jako o kobietę. Będąc osobą skazaną, nie jestem skazana tutaj, nie czuję się, że jestem skazana na pozbawienie kobiecości i godności. To wszystko tutaj mam. Z powrotem mogę być kobietą, będąc w więzieniu.
Przyszłość polskiego systemu penitencjarnego, widziana przez pryzmat nowoczesnych kompleksów, zyskuje nowy wymiar. Dzięki innowacyjnym rozwiązaniom, takim jak programy resocjalizacyjne, współpraca z kuratorami zawodowymi czy otwartość na nowe technologie, osadzeni mają szansę na prawdziwą zmianę. Pilotażowe projekty dofinansowane przez fundusze norweskie stanowią krok w stronę społeczeństwa, które nie tylko karze, ale i pomaga powrócić na właściwą drogę. Zachęcamy do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka e o g kropka gov kropka p l ukośnik kampania, gdzie znajdziecie pełną ofertę produktów związanych z naszą kampanią. Nie przegapcie żadnych nowości. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnych odsłon. Kampania finansowana ze środków funduszy norweskich i E O G.